Witam na kanale Home-Tech Mate. W tym filmie dowiesz się, co to jest Zigbee, jak działa i jak zacząć jego używanie z Home Assistantem. Pokażę Ci wszystko krok po kroku, od podłączenia koordynatora po dodanie pierwszego urządzenia za pomocą Z H A. To poradnik dla początkujących. Zaczynamy. Zigbee to bezprzewodowy protokół komunikacyjny, który działa niezależnie od Wi-Fi czy Bluetooth. Jest stworzony specjalnie z myślą o urządzeniach smart home, takich jak czujniki, żarówki, przełączniki czy gniazdka. Zamiast obciążać Twoją domową sieć Wi-Fi, Zigbee tworzy własną osobną sieć typu mesh, czyli tak zwaną sieć kratową. W sieci Zigbee mamy trzy typy urządzeń. Koordynator to serce sieci. Jest tylko jeden i to on tworzy i zarządza całą siecią Zigbee. Najczęściej to specjalny dongiel U S B podłączony do Home Assistanta, na przykład Conbee dwa. Routery to urządzenia zasilane z sieci, na przykład smart żarówki, gniazdka, które wzmacniają i przekazują sygnał dalej. Działają jak przekaźniki i tworzą szkielet całej sieci. Urządzenia końcowe to sprzęty działające na baterii, takie jak czujniki ruchu czy temperatury. One nie przekazują dalej sygnału, tylko łączą się z najbliższym routerem lub bezpośrednio z koordynatorem. Zigbee działa inaczej niż sieci Wi-Fi. Kiedy dodasz nowe urządzenia, szczególnie routery, sieć potrzebuje czasu, żeby się przeorganizować. Sieć sama wybiera, jak ma wyglądać, który czujnik łączy się z którym routerem. To może potrwać od kilku godzin do nawet kilku dni. Dlatego jeśli zaraz po dodaniu coś nie działa idealnie, daj jej czas. Jeśli korzystasz z Zigbee to Mosquitto, to masz dodatkową opcję. Możesz ręcznie wskazać, z którym routerem dane urządzenie ma się połączyć. Ale to tylko chwilowe rozwiązanie. Zigbee i tak po pewnym czasie może zmienić to połączenie, bo sieć nadal sama się optymalizuje. W tym filmie skupiamy się na integracji Z H A, czyli Zigbee Home Automation. To oficjalny dodatek wspierany bezpośrednio przez Home Assistanta. Teraz pokażę Ci, jak go uruchomić. Podłącz koordynator do terminala, powinien on zostać automatycznie wykryty. Jeśli się nie pokazuje, to całkiem możliwe, że masz dodaną tą integrację do ignorowanych. Naciskam utwórz, następnie zatwierdź i trzeba chwilę poczekać. Następny krok to utwórz nową sieć. Naciskam i czekam około minuty. Pamiętaj, że jeśli używasz na przykład Conbee dwa, koniecznie zastosuj co najmniej półmetrową przedłużkę U S B. To bardzo ważne, ponieważ taki koordynator jest podatny na zakłócenia od innych urządzeń U S B czy samego hosta, a przedłużka znacząco poprawia stabilność działania sieci Zigbee. W tym filmie korzystam z koordynatora S L Z B zero sześć P siedem, który ma zasilanie P O E, więc w jego przypadku przedłużka U S B nie jest już potrzebna. Nie występują tu typowe zakłócenia z portów U S B. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym urządzeniu, znajdziesz osobny film na moim kanale.
Koordynator jest już dodany. Jeszcze trzeba wybrać obszar, w jakim się znajduje. Naciskam zakończ i gotowe. To jest nasz koordynator. Tutaj można zmienić jego nazwę, wyłączyć bądź usunąć. Naciskam konfiguruj i tutaj są jego ustawienia. Można zmienić na przykład kanał sieci Zigbee. Warto ustawić na taki, żeby nie nakładał się na sieć Wi-Fi. Warto o to zadbać na początku, bo jego późniejsza zmiana zazwyczaj oznacza konieczność ponownego parowania wszystkich urządzeń. Tutaj na przykład jest adres mojego koordynatora. Na początku nie musisz ustawiać niczego więcej, ale warto pamiętać, że w tym miejscu możesz także pobrać kopię zapasową. Na górze są jeszcze grupy urządzeń i mapa sieci. W tym przypadku jest akurat jedno urządzenie, bo nie dodałem jeszcze żadnego więcej. Cofnijmy się na chwilę. Tutaj masz listę wszystkich urządzeń, będą widoczne w tym miejscu. A tutaj masz listę wszystkich encji powiązanych z tymi urządzeniami. Żeby dodać urządzenie, naciśnij ten przycisk. No to też zrobić po wejściu w koordynator, naciskając ten przycisk. I teraz dla przykładu dodam na szybko dwa urządzenia. Pierwsze to czujnik otwarcia drzwi, a drugie to czujnik zalania. Zobaczysz, jakie to proste. I gotowe. Obydwa czujniki są gotowe do użycia, wystarczy ustawić ich obszar i można przejść do sprawdzenia działania. Urządzenia w tej sieci będą widoczne po wejściu w koordynator, jak i na liście urządzeń. Tak jak widzisz, są trzy urządzenia, koordynator i dwa czujniki. Wchodzę w koordynator i następnie w czujnik zalania. Szybko sprawdzę działanie obu czujników. Jeśli wszystko działa, to stany encji będą się zmieniać. Na koniec pokażę Ci jeszcze, jak usunąć urządzenie z sieci. Wystarczy nacisnąć te trzy kropki i usuń. Potwierdź i gotowe. Jeśli natomiast interesuje Cię alternatywa, czyli Zigbee to Mosquitto, to jak zainstalować i skonfigurować ten dodatek pokazałem w innym moim filmie. Link znajdziesz na końcu tego nagrania. Zigbee to bardzo popularny sposób na budowę smart home. Tworzy własną sieć, nie obciąża Wi-Fi i w teorii może działać stabilnie latami. Z H A to dobry wybór na start. Nie potrzebuje brokera M Q T T, jest prosty w konfiguracji i dobrze integruje się z Home Assistantem. Przynajmniej w teorii, ale w praktyce bywa różnie. Wiele zależy od koordynatora, rozmieszczenia urządzeń, zakłóceń i jakości zasilania. Sieć Zigbee potrafi być kapryśna, słabsze urządzenia często wypadają z sieci, a aktualizacje, zwłaszcza przy Zigbee to Mosquitto, potrafią ją czasem rozsypać. Czasem jedno urządzenie potrafi rozłożyć całość, a debugowanie problemów wymaga cierpliwości.
Dlatego osobiście nie używałbym urządzeń Zigbee do krytycznych funkcji. Lepiej sprawdza się w mniej istotnych automatyzacjach, na przykład jako czujnik ruchu do włączania światła. Jeśli przestanie działać, nic wielkiego się nie stanie i nie narobi większych problemów. Dzięki za oglądanie. Jeśli film Ci się przydał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, czy używasz Zigbee i jakie masz z nim doświadczenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.